Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie hitowy pojedynek w ramach Ligi Mistrzów. Dzisiaj wieczorem zostanie rozegrany pojedynek Atletico kontra Bayer Leverkusen. Dlatego rozegramy sobie pojedynek. Mamy tutaj 10 saszetek z FIFA 365 2025. Jeżeli chodzi o sytuację w tabeli, to Bayer Leverkusen jest na czwartym miejscu z 13 punktami. Jeden punkcik mniej ma Atletico i jest gdzieś tam na 11 miejscu, więc tak naprawdę bardzo ściśnięta jest ta tabela i tutaj każde zwycięstwo przybliża jedną bądź drugą drużynę do awansu bezpośredniego do kolejnej rundy. Także zobaczymy, czy Atletico na swoim terenie zdobędzie te 3 punkty. Ostatnio przegrali u siebie w domu w lidze hiszpańskiej. Nie w domu, tylko na wyjeździe, ale mimo to mieli serię wielu, wielu zwycięstw i niestety z Leganes przegrali i stracili pierwsze miejsce w tabeli na rzecz Realu. Także zaczynamy, moi kochani. Ja tutaj prognozuję wynik remisowy 2-2. Jeżeli tak będzie, no to oczywiście Bayer Leverkusen będzie wyżej od Atletico ciągle. Także dajcie znać, napiszcie w komentarzu, jaki wynik wy obstawiacie, a ja zaczynam otwieranie saszetek z FIFA. Pierwsza saszetka i kogo my tutaj mamy? Bakayoko, fans favorite PSV, z Al-Ahli El Shahat, następnie Traore Ferencvaros, Marsylia Sar, z Juventusu Di Gregorio i Bayern Mazraoui. Kolejna saszetka, logo Liverpoolu. Następnie Mohamed Hanis Al-Ahli, Dominator Lautaro Martinez Inter, bazóweczka również z Interu Carlos Augusto, z Benfiki Cabral i z Juventusu Milik. Czyli na razie mamy remis 0-0. W trzeciej saszetce fans favorite Alphonso Davies z Bayernu, Golden Legacy z 2023, Dominator Bukayo Saka Arsenal, z Realu Tchouaméni, z Milanu Florenzi i jeszcze raz Real Alaba. Następnie fans favorite Phil Foden z Manchesteru City, legenda Barcelony Andrés Iniesta, z Bayernu De Ligt, z Benfiki Neres, Ferencvaros Katona i Real Brahim Diaz. Piąta saszetka. Jesteśmy w połowie tego meczu. Logo PSV.
Fluo Minkyu z Ulsan. Następnie Harry Kane, Dominator Bayern. Raul Gustavo Ferencvaros i jest karta dla Bayeru Leverkusen Alejandro Grimaldo i zespół z Niemiec prowadzi. I tu jeszcze Wujo z Ulsan. Także do przerwy Bayer Leverkusen na prowadzeniu 1-0. Rozpoczynamy drugą połowę. I co mamy? Logo Milanu. Następnie z Juventusu Rising Star Kenan Yildiz. Magician Lanzini z River. Chu Yong Lee Ulsan. Z Bayernu Kimmich i River Plate Colidio. Następnie fans favorite Marcus Thuram Inter, Samuel Xavier Fluminense, Magician Harit Marsylia i ponownie karta z Bayeru Leverkusen mamy Ezekiela Palaciosa i 0-2. Darmian Inter i Gatti z Juventusu. Także dla Atletico ciężka przeprawa. Trzy saszetki zostały. Fans favorite Mbappe z Realu. Następnie Fluo Minkyu z Ulsan. Manchester City Akanji. Ferencvaros Cisse. Arsenal Gabriel i Liverpool Konate. No jeżeli taki wynik byłby w prawdziwym meczu, to Atletico może bardzo nisko tam spaść w tabeli. No i mamy Antoine'a Griezmanna na fansie, czyli jest zmniejszenie tutaj w wyniku 1-2. Bonmati, the best. Titan Bastoni z Interu, Gabriel Jesus Arsenal, Maiga Ferencvaros i z Marsylii Kondogbia. No i zostaje ostatnia saszetka. Ostatnie minuty tego spotkania. Kapitan Ulsan Kehe Kim. Z Liverpoolu Rising Star Bendoak. Dominator Vinicius z Realu. Benfica João Neves. Barcelona Rafinha i z Realu Vinicius. Czyli wynik już się nie zmienił. Bayer Leverkusen zwycięża Atletico u nich 2-1. No i jeżeli takim wynikiem zakończyłoby się to spotkanie, no to Bayer Leverkusen jest raczej już w kolejnej rundzie, bo na pewno z ósemki nie wypadnie. Także dajcie znać, jaki wynik obstawiacie w tym meczu wtorkowym. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!